Solidarność, tęsknota, bardzo długie, kosztowne wakacje. Oto słowa, które najlepiej opisują okres pandemii koronawirusa panującej 100 lat temu. Dzięki ciężkiej pracy naukowców z Instytutu Badawczego imienia Elona Muska udało się odkryć kolejne nośniki informacji, które dla potomnych pozostawiła krakowska młodzież. Więcej informacji na ten temat w dalszej części naszych wiadomości. A w porannym wydaniu Telebanka, jak zwykle o 10 czasu ziemskiego, wita Państwa Karolina Ligenza. Dzień dobry. W minioną niedzielę w szwedzkiej kapsule botanicznej przyszedł na świat kolejny kot domowy. Gatunek ten wymarły w 2066 roku na wskutek przejedzenia. Europejscy naukowcy usilnie starają się przywrócić. Obecnie w ziemskich domach ludzie cieszą się towarzystwem marsjańskich kretów oraz ważek. Kot domowy to gatunek ssaka z rzędu drapieżnych z rodziny kotowatych. Dla przypomnienia miał okrągłą głowę, duże oczy przystosowane do widzenia w niskim natężeniu światła, spiczaste uszy. Posiadał 4 kończyny zakończone pazurami oraz włosy czuciowe, wydatne zwłaszcza nad górną wargą, popularnie zwane wąsami. Był pokryty futrem o różnorodnym ubarwieniu. Kot domowy mierzył przeważnie do 40 cm wysokości. A teraz czas na ponowny powrót do przeszłości. Jak informowaliśmy Państwa ostatnio, podczas wykopalisk archeologicznych w pobliżu dawnego rynku głównego odkryto kapsułę czasu szacowaną na okres epidemii koronawirusa panującej w 2020 roku. Dokładnie takie same kapsuły znaleziono w dzielnicach zwanych niegdyś Krowodrzą oraz Bronowicami w Krakowie. Chodzi dokładnie o miejsca, w których znajdowały się dwie szkoły podstawowe. Szkołę podstawową nr 7 imienia Wojska Polskiego oraz Szkołę podstawową nr 51 imienia Stanisława Wyspiańskiego. W kapsułach ponownie znaleziono nośniki informacji zwane pendrive'ami, na których zapisane były wiadomości od uczniów z poszczególnych klas. Oto wiadomości od klasy 5B ze szkoły podstawowej nr 51. Te czasy są wyczerpujące. Jest pandemia koronawirusa. Trzeba siedzieć w domu całymi dniami. Nie można wyjść z domu na wycieczkę, a jeśli już, to w niewygodnej maseczce. Ten czas jest bardzo trudny, ponieważ musimy z nim walczyć, pomimo tego, że go nie widać. Musimy nosić maseczki i utrzymywać higienę. To jest bardzo męczące. Nudy w domu, bo nie mogę wyjść spotkać się z przyjaciółką Kamilą. Chciałabym, żeby ludzie za 100 lat to wiedzieli. Nikomu nie życzę zachorowania. 2020 miał być taki dobry, a jest bardzo trudny.
Radzę Wam myć ręce i nosić maseczki, jak jest pandemia koronawirusa. Jest nuda. Na konie nie mogę chodzić, w szkole spotykać się z przyjaciółmi, więc choroby nie polecam wcale. I to już koniec dzisiejszego wydania Telebanka. Za chwilę cybersport i galaktyczna pogoda. A ja zapraszam Państwa do nas za tydzień, jak zwykle o 10 czasu ziemskiego. Do zobaczenia.
Music Studio.